Porozmawiajmy na temat praw kobiet w islamie. Według słownika oksfordzkiego kobiety mają takie same prawa, jak prawa ekonomiczne i społeczne, jak prawa mężczyzn. Zanim przyjrzymy się prawom kobiet w islamie, musimy odłożyć na bok współczesne kategoryczne stwierdzenia dotyczące tego, jak kobiety powinny prowadzić życie. Musisz sprawdzić swój intelekt, zanim uwierzysz w to, co mówią inni. Ponieważ często nasz umysł może zbłądzić. Tak jak był czas, kiedy wielcy uczeni tamtych czasów myśleli, że światło księżyca jest jego własnym światłem. Ale teraz wiemy, że światło księżyca jest światłem odbitym od słońca. Podobnie, jeśli wyciągniesz wniosek na podstawie tego, jak media przedstawiają głównie racje kobiet w islamie, istnieje możliwość, że poczujesz, że prawa kobiet w islamie są podporządkowane. Obecnie od 20 do 25% światowej populacji to muzułmanie. Niektóre społeczeństwa muzułmańskie są bliskie naukom islamu, podczas gdy niektóre społeczeństwa muzułmańskie są daleko od nauk islamu. Więc jeśli ktoś chce osądzić prawa kobiet w islamie, nie powinni tego oceniać, patrząc na to, co robią muzułmanie lub co robi muzułmańskie społeczeństwo. Powinni oceniać to na podstawie autentycznych źródeł islamu. Autentycznymi źródłami islamu są Koran i autentyczny hadis. Koran jest ostatnim i ostatecznym objawieniem Boga. Autentyczny hadis to nauki ostatniego posłańca islamu, proroka Mahometa. Teraz przyjrzymy się prawu kobiet w islamie na podstawie wyżej wymienionych autentycznych źródeł. Temat praw kobiet w islamie podzieliłam ogólnie na 6 kategorii. 1. Duchowe prawa kobiet w islamie. 2. Prawa ekonomiczne kobiet w islamie. 3. Prawa socjalne kobiet w islamie. 4. Prawa edukacyjne kobiet w islamie. 5. Prawa kobiet w islamie oraz 6. Prawa polityczne kobiet w islamie. Istnieje kilka wersetów w Koranie i autentycznych hadisach, które szczegółowo wyjaśniają te kategorie. Aby jednak ułatwić zrozumienie, spróbuję wyjaśnić każdą kategorię za pomocą jednego lub więcej wersetów. Najpierw przyjrzymy się prawom duchowym kobiet w islamie. Raj jest przeznaczony tylko dla mężczyzn, to powszechne nieporozumienie na temat islamu wśród niemuzułmanów. To błędne przekonanie można łatwo wyjaśnić wersetami Koranu. Sura Nisa rozdział 4, werset 124 mówi: Jeśli mężczyzna lub kobieta ma wiarę i czyni dobre uczynki, na pewno wejdą do nieba, nie stanie się im niesprawiedliwość. Czytając powyższy werset, dowiadujemy się, że duchowe obowiązki mężczyzn i kobiet w islamie są takie same. Tak więc jako kobieta ma prawo wejść do raju, wierząc w Allaha i czyniąc dobre uczynki. Przyjrzyjmy się teraz prawom ekonomicznym kobiet w islamie. W islamie kobieta jest zabezpieczona finansowo. Przed jej małżeństwem obowiązkiem ojca i brata jest troszczenie się o nią. Po ślubie obowiązkiem jej męża i syna jest zaopiekowanie się nią. W Sura Nisa rozdział numer 4, werset 34 jest wspomniany. Mężczyźni są opiekunami kobiet i ich obowiązkiem jest wspieranie ich finansowo. Dalej, Sura Nisa, rozdział 4, werset 4. Mówi: daj kobietom, które zamierzasz poślubić, posag w prezencie. W czasie trwania małżeństwa panna młoda otrzyma prezent w postaci pieniędzy lub majątku od pana młodego. Nazwa tego daru otrzymanego od oblubieńca to mahr. Ponadto w islamie kobieta może dziedziczyć.
Jego szczegóły są wymienione w Sura Nisa, rozdział 4, wersety 11 i 12. A kobiety nie muszą wydawać swojej części odziedziczonego majątku ani pieniędzy, które zarabiają, na rodzinę. Ponieważ to mężczyźni są odpowiedzialni za opiekę finansową. Dlatego w islamie kobiety są zabezpieczone finansowo. Są też pewne zasady, których kobieta powinna przestrzegać, jeśli chce zarobić na pracy. Ale to inny temat. Jako kobieta ma więc prawo do pomocy finansowej od mężczyzny. Przyjrzyjmy się teraz prawom społecznym kobiet w islamie. Dalej podzieliłam prawa socjalne kobiet w islamie na cztery podkategorie. 1. Prawa córki w islamie. 2. Prawa żony w islamie. 3. Prawa matki w islamie i 4. Prawa siostry w islamie. Najpierw przyjrzymy się prawom córki w islamie. Sura Nahl, rozdział 16, wersety 58 i 59 mówi: Ci, którzy myślą, że narodziny dziewczynki to hańba, lub ci, którzy myślą, że chcą ją zabić, ich osąd jest zły. Istnieje autentyczny hadis w hadisie Sunan Ibn Majah numer 3670. Tam prorok Mahomet powiedział: każdy mężczyzna, który wychowuje dwie córki z miłością i uczuciem, wejdzie do raju. Tak jak córka ma prawo być wychowywana z należytą troską i miłością przez rodziców. Teraz przyjrzymy się prawom żony w islamie. Sura Nisa rozdział 4, werset 21 mówi: Małżeństwo jest świętą umową między mężem a żoną. I zgodnie z rozdziałem Sury Nisa 4 werset 19.
Zgoda panny młodej jest obowiązkowa dla małżeństwa. Ponadto, Sura Nisa rozdział 4, werset 19 mówi: Traktuj żonę życzliwie, nawet jeśli jej nie lubisz. Tak więc jako żona ma prawo być traktowanym przez męża jako równorzędny partner życiowy. Przyjrzyjmy się teraz prawom matki w islamie. Sura Isra rozdział 17, werset 23 mówi: Nawet nie mów uf swoim rodzicom. Dalej, w rozdziale Sura An'am numer 6 werset 151 mówi: Bądź miły dla swoich rodziców. Istnieje autentyczny hadis w księdze Dżihadu numer 3106. Tam prorok Mahomet powiedział: raj leży pod stopami waszej matki. Tak więc matka ma prawo, aby jej dzieci traktowały ją z większą miłością i współczuciem. Przyjrzyjmy się teraz prawom siostry w islamie. Sura Tawbah rozdział numer 9, werset 71 mówi: Wierzący mężczyźni i kobiety wspierają się nawzajem. Powinni zachęcać się nawzajem do czynienia dobrych uczynków, płacenia zakat, postu i posłuszeństwa Allahowi i jego posłannikowi. Powinni też zachęcać się nawzajem do zakazania zła. Oznacza to, że nawet jeśli wierzący mężczyźni i kobiety nie są ze sobą spokrewnieni, powinni wspierać się społecznie jak brat i siostra. Tak więc jako siostra ma prawo otrzymywać wsparcie społeczne od swojego brata. A teraz omówmy prawa edukacyjne kobiet w islamie. Pierwsze wskazówki, które Allah objawił całej ludzkości w Koranie, nie dotyczyły salah, dobroczynności czy postu, ale chodziło o ikra. Ikra oznacza czytać, głosić, powtarzać. Koran mówi to w Sura Ikra, rozdział 96, werset 1.
Tak więc pierwszą wskazówką udzieloną przez Allaha w Koranie było czytać. Był przeznaczony zarówno dla mężczyzny, jak i kobiety. Dalej, mówi autentyczny hadis z Ibn Majah Hadith numer 224. Obowiązkiem każdego muzułmańskiego mężczyzny lub kobiety jest zdobycie wykształcenia. A jeśli przeczytamy Sahih Bukhari, dowiemy się, że prorok Mahomet poświęcił specjalny czas na edukację tylko kobiet. Wysłał także sahabę, aby specjalnie kształciła kobiety. Z tego powodu nawet podczas dni ignorancji istnieje kilka przykładów wielkich kobiet, które były uczonymi. Najlepszym przykładem jest Aisha bint Abi Bakr, która uczyła ponad 88 różnych uczonych, a ponad 2210 hadisów jest opowiadanych na temat jej autorytetu. Innym przykładem jest Umm Salma, uważana za najbardziej intelektualną i uczoną kobietę. Innym przykładem jest Fatima bint Kais, którą uważano za bardzo kompetentną kobietę. Innym przykładem jest Safia, którą uważano za najbardziej intelektualną kobietę. Innym przykładem jest Umm Sulaim, który był uważany za autorytet i inteligentną kobietę. Innym przykładem jest Seda Nafisa, który uczył wielu uczonych, w tym imama Szafiego. Innym przykładem jest Aisha bint Sa'd ibn Abi Wakas, która uczyła wielu uczonych, w tym imama Malika. W tamtych czasach ludzie byli rzadko wykształceni. Jednak w islamie widzieliśmy kilka przykładów kobiet, które były wielkimi uczonymi. Tak więc jako kobieta ma prawo do edukacji od rodziców, braci lub opiekunów. A teraz porozmawiajmy o prawach kobiet w islamie. W islamie prawnie mężczyźni i kobiety są równi. Zgodnie z prawem równości znanym jako kisas, o którym mowa w Sura Bakarach rozdział numer 2, wersety 178 i 179 mówią: Kara jest taka sama dla obojga za to samo przestępstwo. Na przykład, jeśli mężczyzna zabije kobietę, mężczyzna jest skazany na śmierć, a jeśli kobieta zabije mężczyznę, kobieta jest skazana na śmierć. Dalej, Sura Maidah rozdział numer 5, werset 38 dni. Jeśli złodziejowi zostanie udowodniona wina, niezależnie od tego, czy jest to mężczyzna, czy kobieta, należy uciąć mu rękę. Dalej, Surah Noor, rozdział numer 24, werset 2 mówi: jeśli cudzołożnik zostanie uznany za winnego, niezależnie od tego, czy jest to mężczyzna, czy kobieta, powinien otrzymać 100 batów jako karę. Co więcej, Sura Bakarah rozdział numer 2 werset 282 wskazuje: kobieta ma prawo być świadkiem. Dalej, Surah Noor rozdział numer 24, werset numer 4 mówi: jeśli ktoś zarzuca kobiecie czystość i skromność i nie przyprowadza 4 świadków, daj mu 80 biczów za karę. W ten sposób islam prawnie chroni godność kobiety. Tak więc jako kobieta ma prawo do godności i równego traktowania przez prawo. A teraz porozmawiajmy o prawach politycznych kobiet w islamie. Aby wyjaśnić polityczny autorytet kobiet w islamie, opowiem o incydencie, który wydarzył się podczas reżimu Umara, który był drugim kalifatem islamu. Wspomina o nim Musannaf Abd al-Razzaq 10420. Podczas dyskusji na temat mahr w Masidzie, Umar poprosił kobiety, aby nie żądały od mężczyzn mahr w bardzo dużej ilości do małżeństwa. W tym czasie sprzeciwiła się temu pani z ostatniego rzędu meczetu. I odniosła się do sury Nisa, rozdział 4, werset 20. I zapytała, skoro Allah nie wyznaczył górnej granicy mahr, dlaczego Umar miałby prosić ich o umieszczenie górnej granicy? Słysząc to, Umar, drugi kalifat islamu, zgodził się z tym, co powiedział, i natychmiast wycofał swoje oświadczenie.
Z powyższego przykładu widzimy, że zwykła kobieta z ostatniego rzędu meczetu sprzeciwiła się naruszeniu konstytucji i zostało to natychmiast potwierdzone. Tak więc jako kobieta ma prawo przedstawić władcy swoje zdanie. Do tej pory widzieliśmy wszystkie kategorie dotyczące praw kobiet w islamie z autentycznych źródeł. Powyższa dyskusja była krótkim wyjaśnieniem dotyczącym praw kobiet w islamie. Teraz byś zdał sobie sprawę, że kobiety w islamie mają wiele przywilejów. Ponieważ mężczyźni i kobiety różnią się fizjologicznie, psychologicznie, biologicznie i fizycznie. Bazując na tych różnicach, Allah wyznaczył im obowiązki. Niektóre obowiązki są identyczne, inne nie. W niektórych obowiązkach mężczyźni mają większą przewagę, w innych kobiety. Dlatego Allah nakłada te same obowiązki i różne obowiązki na mężczyzn i kobiety w zależności od ich podobieństwa i różnic, aby żyli razem w harmonii i pokoju. To jest powód, jeśli przeanalizujesz prawa kobiet w islamie w oparciu o Koran i autentyczne hadisy, logicznie zgodzisz się, że kobiety w islamie są chronione i nie są podporządkowane. Niech pokój i miłosierdzie Allaha będą spoczywać nad wszystkimi osobami, o których wspomniałem powyżej. Chwała Bogu, który jest Panem wszystkich światów.